Panie, ja więcej straciłem na cenach, na tym, jak ja tej trzynastki wziąłem.
Czy to inflacja zżarła bardzo.
Wie pan, ja już ich przeżyłem wszystkich, także oni są wszyscy tego samego warci.
I jak pan podsumował to wszystko? Czy nie ma porządnego rządu? Ani...
Za mało młodych jest dopuszczonych do...
Czy więcej młodych potrzeba, tak?
Pewnie, że tak. Panie, to są stare dziadki w moim wieku, to...
No bo teraz przechodzą z jednej partii do drugiej.
Wiem, że... Panie, taki to ja bym zabierał mandat.
No Kaczyński na przykład, czy tam inny, co ma 70-80 lat, powinien być dalej w polityce?
Absolutnie, panie. Przecież ja wiem po sobie, mam 73 lata, trzeci rok.
To już słabo się kojarzy z...
Już człowiek nie ma takiego, wie pan, pomyślunku w ogóle, no.
Szybki... Tak, już nie ma takiej szybkiej tej...
Już nie mówiąc o refleksie, o wszystkim. Samochód sprzedałem, bo się boję jeździć po prostu, bo już widzę po sobie, że już oczy nie te i głowa nie ta, no.
Tak, no to jest wiek taki... A ile powinien zarabiać według pani poseł powinien zarabiać? Nie za dużo zarabiają? Nie za dużo ich tam w ogóle, ponad 400 jest.
Trochę ich za dużo i trochę za dużo zarabiają. Jakieś pensje, pieniądze na biura, na tamto, no to panie, to już...
A jest za tak pan za takim rozdawnictwem pieniędzy jak teraz 800, 13, 14, powinno to być
Jestem, wie pan, za tym, żeby ludziom pomagać.
w jaki sposób?
Tym, co potrzeba, ale celowo. Nie bezmyślnie wszystkim jak leci.
Czy nie wszystkim? Czy na przykład jak ktoś nie może iść do pracy, chore dziecko ma, to tak.
Oczywiście, to tym, bo dary żywnościowe, panie, no to przesada, no.
No bo jak się już ktoś raz dostanie, to po co ma iść?
A po co ma iść, panie?
A ma kilka dzieci, no to... Czy co jakoś weryfikować, to nie wszystkim, tak?
Tak, znaczy.
A zamiast tych 13 co byłoby lepsze? Czy panu pasuje ta emerytura dodatkowa?
Dla mnie to byłoby lepiej, jakby było w ogóle bez podatku i rewaloryzacja 2 razy w roku.
Bez podatku. I wystarczyłoby to wtedy.
Pewnie. Panie, ja więcej straciłem na cenach, na tym, jak ja tej trzynastki wziąłem.
Czy to inflacja? Mogę pytanie? O wyniki wyborów pytam. Jak pani, czy pani jest zadowolona, że opozycja przejęła władzę?
A nie, nie, nie,
Nie chce pani się... Dobra, to jak się pani żyje w ten sposób? Nie musi pani się określać za jaką partią. Jak się pani żyje? Czy wystarcza pani na wszystko, jak to wygląda?
nie starczy, na pewno nie starczy.
Nie starczy. Ile emerytury?
O, 2000.
2000. I sama pani jeszcze dwie emerytury?
Sama jestem.
To musi być ciężko. W bloku pani mieszka?
Ciężko. Tak.
Czynsz, ile? Proszę, czy musi pani pożyczać, jak to jest? Czy rodzina musi pomagać, jak to wygląda? Te trzynastki nic nie pomogły?
A, to się zadłuży, człowiek się tylko zadłuży z tymi trzynastkami.
Czy pani widzi, że jest dług publiczny, tak?
Tak, tak.
Kto to spłaci? Jak pani myśli? Już tam ponad 2 biliony jest. Niech pani sobie siądzie. Ponad 2 miliony już jest długu. Jak kto go spłaci?
Nie wiem, <laughs> kto go spłaci? Przecież wszystko my nie.
Kolejne pokolenia.
Jeszcze nasze prawnuki będą płacić.
Jak pani myśli, dlaczego ludzie się cieszą, że biorą te trzynastki, czternastki, te 800 i nie myślą, jak pani myśli, to opozycyjne?
Myślę, że będzie lepszym.
Czy będzie lepiej?
Tych złodziei odgoni trochę.
Czy PiS kradł, tak?
Tak.
A co ukradł? Dzień dobry, jak pani skomentuje wyniki wyborów, że PiS przegrał? Strona internetowa. Dobrze czy źle, że PiS przegrał, że stracił władzę?
Źle, bardzo źle.
Czy pani się dobrze żyło?
Tak, mnie było dobrze.
Czym przekonuje PiS?
Tak, PiS ma być i koniec.
Ale czym przekonuje panią? Czy trzynastki, czternastki?
Tak, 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 przekonuję. Wszystkim.
Gospodarka, jak rozwijał się kraj, budowało się coś na przykład.
Budowało się dużo drogi.
Dużo osób mówi, że drożyzna była tutaj, jak ktoś jest za Tuskiem na przykład, czy za Platformą.
A za Tuskiem było jeszcze gorzej.
Czy było jeszcze drożej za Tuska?
Tak, bo na chleb nawet ludzie nie mieli.
A teraz ludzi było stać na chleb, tak?
Tak.
Praca była za PiSu?
Była, jest i będzie. Dzieci nie są głodne.
A kiedyś były, a za Tuska jak było?
Kiedyś były, tak. W szkole jest inaczej.
Aby on przejął władzę, co może zrobić Tusk? Bo on czy może być premierem.